No i przyszedł moment na decyzję. Mam całkiem sporą łazienkę, no nie jakąś gigantyczną. I chcę jednak wymienić wannę na coś zdrowszego, bo jednak długie kąpiele nie sprzyjają mi. I co wtedy?
No jak masz dużą wannę, to masz też miejsce na prysznic i na coś jeszcze. Świetnym rozwiązaniem dla zdrowia będzie sauna, ponieważ sauny, zapraszam, mogą być stworzone tak naprawdę na wymiar. To tego typu...
O, właśnie sobie siadłam gorąco, gorąco, gorąco.
Gorąco, gorąco. To tego typu przestrzeń możesz właściwie mieć na każdy wymiar. Czyli jak masz ten metr na metr, to ci to swobodnie wystarczy i masz piękny prysznic plus saunę. Mało tego, to jest sauna na podczerwień, więc tak naprawdę, żeby ją podłączyć, potrzebujemy tylko jedno gniazdko.
Tylko gniazdko, dokładnie.
I nie ma żadnych problemów z innymi elementami technicznymi i tak dalej, i z podłączeniami. Tego typu rozwiązanie bardzo dobre, relaks po ciężkim dniu, po treningu, idealne.
Tak jest.
Więc pomyślcie o tym, jak macie trochę miejsca w swoich łazienkach, żeby zrobić sobie saunę, która tak naprawdę nie musi być duża, a pięknie wypełni waszą przestrzeń, również tą duchową.